Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Michał Łęczyński, Akademia Sztuk Piękności. Zajmujemy się rzetelną, uczciwą edukacją kosmetyczną. Funkcjonujemy na rynku przez trzydzieści lat i doskonale sobie do teraz radzimy. W trakcie naszej około trzydziestoletniej pracy zawodowej wykształciliśmy blisko pięć tysięcy kosmetyczek, kształcąc w trzech podstawowych dziedzinach z zakresu kosmetyki: makijażu, paznokciach oraz kosmetyki naturalnej. Cieszymy się, że czterdzieści nowych, wspaniałych dziewczyn z Bełchatowa do nas dołączyło. A S P to nowy zawód, nowe możliwości i szansa na Was lepszy start. Mam wielki zaszczyt przedstawić Wam panią Krystynę Łęczyńską, dyplomowanego mistrza kosmetyki, a także zupełnie prywatnie najlepszą mamę na świecie. Zapraszam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Krystyna Łęczyńska, założycielka Akademii Sztuki Piękności w Krakowie. trzydzieści lat minęło bardzo szybko, powiedziałabym, że jak sen. O tym zawodzie marzyłam od dzieciństwa. Miałam może siedem lat, kiedy pragnęłam upiększać świat, upiększać człowieka. Miałam takie wrażenie, że kiedy kobiety staną się piękne, potrafią znakomicie zaakceptować same siebie. Marzenia. No jestem taką ciągle dziewczynką z marzeniami. Mam tylko metr pięćdziesiąt wzrostu, ale ciągle marzę. Zdaję sobie również sprawę z tego, że większość z Was to kobiety, młodziutkie kobiety i każda z Was ma swoje własne marzenia. Mężczyźni są twardzi z natury i oni swoje cele życiowe nazywają karierą zawodową. Kobieta jest miękka w istocie swojej duszy. I dlatego my cele życiowe nazywamy marzeniami. Marzcie, bo tylko marzenia warte są tak naprawdę realizacji. Bardzo, ale to bardzo miło było prowadzić z paniami zajęcia. Bardzo serdecznie chcę pogratulować wam, ponieważ osiągnęłyście w krótkim czasie dużo. Powinnyście być z siebie bardzo, ale to bardzo dumne. Wyniki w nauczaniu są dla zaświadczenia. Same zobaczycie, jak daleko zaszłyście. Gratuluję tych wyników. Do tych życzeń takich bardzo serdecznych, Pozdrowień serdecznych dołączają się również wszystkie instruktorki Akademii, w większości moje uczennice, a tak jak słyszałyście panie, kilka tysięcy wykształconych osób na całym świecie. Jestem skromną osobą w istocie, ale jestem dumna z tego, co robiłam i marzenia, no one mnie tutaj zaprowadziły. Bardzo dziękuję.
Ze swojej strony chciałbym jeszcze bardzo serdecznie podziękować dyrekcji projektu, ponieważ rzadko zdarza nam się, mimo to, że uczestniczyliśmy w blisko stu projektach związanych ze współpracami z różnymi instytucjami z całej Polski, aby wszystko przebiegało aż tak sprawnie. Jesteśmy z Krakowa, przyjechaliśmy dla Was niemal pół Polski, ale zrobilibyśmy to jeszcze sto razy. Bardzo dziękuję serdecznie.
Uważamy naszą pracę za dzieło kształcenia młodzieży w różnych zawodach. Dziękuję bardzo.